Następna część to jest bardzo ważna, to jest 6 nawyków energetycznych. Tutaj wstępnie tak skrótowo powiem, co robiliśmy. Robiliśmy oddzielanie nieba od ziemi, potem oddechy i potem na ten kręgosłup szyjny i na ręce. A teraz zrobimy 6 nawyków energetycznych. To jest jako utrzymywanie energii w harmonii. Właściwie to są krótkie ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie z 6 nawyków energetycznych to jest potrójne opukiwanie. Potrójne opukiwanie to robimy tutaj, jest koniec meridianu nerki, to jest pod obojczykiem przy mostku. O, tutaj pokazuję, mogę wyraźnie pokazać, bo nie mam bluzki, to mogę łatwo pokazać. Pod obojczykiem przy mostku, ta kość, która tutaj to jest mostek i robimy takie właśnie opukiwanie, albo masowanie, albo opukiwanie tutaj w tym miejscu. To jest koniec meridianu nerki. Początek meridianu nerki jest na stopie. I to jest na oczyszczenie organizmu i na uruchomienie energii bardzo ważne. Więc tutaj, tak, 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 możesz dodawać, tak.
Ja mogę, jak będę coś przypominać, to mogę dodawać, że właśnie też warto jest na ręce skrzyżować, to wtedy też jest wyrównanie półkul, tak, obu stron wyrównanie.
Tutaj, Skrzyżować też, tak. Tak, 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 tak. Również to skrzyżowanie ma duże znaczenie. Jak również
I tak około 15 sekund, tak, czy dłużej.
15 sekund, jak również jeszcze jest taka odmiana. Tutaj mogę Wam powiedzieć, dobrze, że jestem bez bluzki, to mogę Wam pokazać, że również tutaj w okolicy pępka, tutaj pod spodem są czakry energetyczne i tutaj też opisuje autorka, że jeśli trzecim palcem, no akurat taki energetyczny, trzymamy tutaj przy pępku, a tutaj obydwoma dłońmi tutaj, o, i uciskamy, to jest szczególnie korzystne energetycznie. No tutaj jesteśmy, wiadomo, powiązani pępowiną, to jest jakby nasz początek naszego życia, pępowina, połączenie z mamą. Więc tutaj wciskanie i tu jest akurat autorka opisuje Donna Eden, to jest podręcznik energetycznego uzdrawiania. I tutaj trzymanie tej ręki, tutaj właśnie jednej w pępku, a drugiej tutaj, tu, żeby trzymać. To szczególnie energetyczne jest bardzo korzystne. Mnie jest akurat lepiej, jeśli robię niewielkie ruchy nogami. I myślę, że to jest jakoś tak lepiej, żeby przekładamy ciężar ciała.
W którym miejscu to jest?
W którym miejscu? Zaraz Ci pokażę. O tutaj, bo to jest tak, pod obojczykiem przy mostku.
Donna Eden tam oddech proponuje wdech nosem i wydech ustami.
Jak tu i przy tej kości. O tu, o tu. Tak, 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 tak.
Tak, to można trzymać, można opukiwać.
Tak.
No właśnie, czy tak pulsacyjnie, tak?
Tak. Można sobie trzymać, można też opukiwać, tak.
Bo to myślę, na przykład ja zauważam, że zależnie od pory dnia, że na przykład wieczorem dla mnie wyciszające to jest takie, prawda, po prostu sobie to trzymać, nie?
Mhm. Przykładanie, tak, tak, tak,
A takie opukiwanie jest takie bardziej energetyzujące. To można sobie wyczuwać, prawda, bo trochę inaczej one działają.
tak, tak. Można opukiwać, tak, można tak. To jest to pierwsze, bo to powiedziałam potrójne opukiwanie. Dwa następne opukiwanie. Tutaj za mostkiem mamy grasicę.
I tutaj autorka mówi, że czteroma tymi, tu na środku, tu takie, to gdzie mamy twardą kość, opukiwanie grasicy. To jest drugie z tego potrójnego opukiwania. Dłoń możemy na przykład sobie tutaj mamy między spojeniem łonowym a pępkiem mamy, to jest morze energii, to się nazywa taka nasza, akurat to tak określa, tak, punkt, który się nazywa morze energii, tak.
Tam jest taki punkt, który się tak nazywa. Mhm.
Tutaj możemy rękę trzymać, tak, 20 sekund, tutaj tak.
I około 20 sekund każdą dłonią.
Tak, potem możemy zmienić z kolei, tutaj pod pępkiem możemy trzymać dłoń i tutaj z kolei opukujemy. Ewa, zgasło to, nagrywa się czy nie?
Nagrywa się, to lampa zgasła, tak.
Nagrywa się, to dobrze, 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 dobrze. Także to. To było drugie, pierwsze to było właśnie to, teraz drugie, a teraz trzecie, więc w linii środkowej, środkowo-sutkowej tutaj i tu na łuku żebrowym to są punkty śledzionowe i neurolimfatyczne śledzionowe.
Neurolimfatyczne. Czyli uruchamiamy przepływ limfy,
Tak, uruchamiamy przepływ limfy, tak, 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 tak.
gdzie są toksyny, żeby się lepiej usuwały z ciała.
Na lepsze oczyszczanie organizmu, punkty śledzionowe. To jest na tej twardej części, czyli tu w środku, tak sobie, tak z boku, z góry do dołu można to robić
Ale to trzeba tak masować, tak?
Tu myślę, że też podobnie, że albo opukiwać, albo trzymać, albo tak, prawda?
sobie taki masaż, tak. Tak, albo trzymać możemy, tak, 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 tak.
Mi tak odpowiada na przykład tak.
Można też tak po prostu, można też albo opukiwać, albo można sobie masować. To są punkty, tak, neurolimfatyczne śledziony, tak.
Tak, one są tutaj na tej linii żebra ostatniego. Śledziony.
I to jest potrójne opukiwanie. Teraz następny z tych sześciu ćwiczeń energetycznych to będzie się nazywało ćwiczenie, które się nazywa semafor. Ono jest właściwie bardzo proste, ale robimy powoli i to robimy tak, no ile tam, 4 razy po 4, tak? Robimy tak mniej więcej po 8.
Po 8.
4 razy po 8 to Ewa liczy.
Po 8. Około minuty.
Więc tak,
Dobrze.
podnosimy po przekątnej. Jak lewa noga, to prawa ręka. Ja nie daję rady, dłużej jestem po operacji tego biodra, więc tylko tyle daję radę, ale za to drugą nogę podniosę trochę wyżej.
Tak.
O, po przekątnej.
I też oddechy, wdech nosem, wydech ustami.
Uruchamiamy, tak. Po przekątnej to jest właśnie, uruchamiamy tak, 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 tak.
Synchronizacja półkul mózgowych, właśnie lewej i prawej strony. Dobrze, to ja zacznę liczyć.
Synchronizacja lewej, tak, i prawej półkuli, tak.
<laughs> Czyli powiedzmy, że piąte, szóste,
Ewa licz, tak, tak. Szóste, tylko że po przekątnej, po przekątnej. O tak, tak, tak.
siódme, 8. I druga seria. Raz, dwa, 3,
3, 4,
4, 5,
5,
6,
6, 7, 8.
8 i trzecia seria.
I jeszcze raz, i dwa,
Raz, 2,
i 3,
3,
i 4,
4,
i 5, i 6,
6,
i 7, i 8,
8 i czwarta.
i raz,
Raz,
i dwa, i 3, i 4, i 5, i 6,
6.
i 7, i 8. Dobrze. To teraz był semafor. Teraz następne z ćwiczeń. Możemy poprzekładać sobie teraz tak dla relaksu ciężar ciała raz na jedną, drugą. Ja teraz opowiem o trzecim ćwiczeniu. Trzecie ćwiczenie energetyczne to jest, tylko tutaj nie mamy krzesełek, co prawda, to jakoś, to tylko zrobimy jedną część, to łączenie energii.
No to nie zrobimy.
To tam sobie możemy zrobić, jak pójdziemy do krzesełek.
A jak pójdziemy tam, to później zrobimy na krzesełkach.
Tak. Tak.
Ale w międzyczasie zrobimy tą jedną część, która jest łączenie energii, którą nabieramy również powietrza, tak, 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 tutaj i zatrzymujemy. I tutaj w tej przestrzeni nad nosem, to jest punkt trzeciego oka i palcami rozcieramy ten punkt trzeciego oka.
Na boki rozciągamy jakby skórę.
Na boki. Tak, wdech i z wydechem wracamy i wracamy tutaj z kolei tak energetycznie, tutaj w okolice, tu jest morze spokoju, z kolei z innego, ta również przestrzeń za sercem, gdzie jest również grasica. I możemy zrobić takie trzy ćwiczenia. To jest też łączenie energii.
A to znaczy, czyli tu jest nabranie powietrza,
Tak, nabranie powietrza, tak. I tutaj trzyma się jeszcze, tak,
trzyma się, tak?
Wydech.
tak, rozciągnięcie.
Ja bym powiedziała.
To wydech wtedy, tak?
Wydech, tak. I na wdechu znowu rozciągamy tutaj, dwoma palcami rozciągamy ten punkt trzeciego oka.
A gdzie to jest ten punkt?
Masujemy i rozciągamy.
Tu.
Tu.
Tutaj tak. Rozciągamy ten punkt trzeciego oka. I te dłonie z wydechem kierujemy znowu tutaj, tak.
I wydech.
I znowu jeszcze nabieramy, nabieramy, nabieramy głęboko powietrza. I tutaj tak, znowu rozciągamy ten punkt trzeciego oka.
I z kolei przekładamy dłonie tutaj. To już były 3 czy 2?
Trzy.
Były 3. No to 3 te ćwiczenia. Teraz następne z kolei czwarte to jest rozciąganie. Myślę, że możemy w międzyczasie sobie zrobić coś takiego, przekładanie ciężaru ciała na jedną, na drugą stronę.
Mhm.
To jest rozciąganie skóry głowy. I to jest również bardzo ważne, energetyczne. Więc tak, trzymamy te palce tutaj, tak, na mniej więcej w okolicy skroni. Natomiast czterema palcami robimy takie właśnie jak rozcieramy skórę głowy. Raz, dwa przez środek czoła i trzeci raz przez górną część czoła, czyli 3 razy przez czoło. I dalej te dłonie robimy również takie rozcieranie na szczycie głowy. Na szczycie głowy. Potem robimy jeszcze jedno, tak jakby z tyłu głowy jedno i jeszcze na końcu w okolicy tu potylicy.
I trzeba włosy rozprowadzić.
Czyli jakby powtórzyć jeszcze raz, to by było tak, że 3 w okolicy czoła i 3 na głowie. Więc jeszcze raz możemy zrobić to, że trzymamy palce na skroniach i tak, 3 razy masujemy z oddechem na czole, na środku, na początku i na górze. Potem dalej masujemy tutaj na szczycie głowy, taki robimy masaż i jeszcze 2 z tyłu, a mianowicie przez jakby środek z tyłu i z tyłu na potylicy na końcu głowy. Więc ten masaż możemy chwilę, o, tak relaksowo sobie zrobić przerwę, relaks, bo teraz powiem Wam, jeszcze zostały właściwie tylko, to było czwarte, to zostały jeszcze 2 ćwiczenia. Zostało jeszcze, będzie piąte i szóste. I teraz to piąte ćwiczenie, ponieważ jest nasza spora grupka, to jest masaż kręgosłupa. Możemy się ustawić w takim kółeczku. Ja to też zrobiłam na liderach. Chodź Ewa tu, żeby było widać, to troszkę bliżej do mnie. I dobrze, żeby było mnie widać.
Mhm.
O, troszeczkę bliżej.
Mhm.
Jakby zdjęła, to było mi łatwiej Ciebie masować. Pewnie, wiesz?
No, racja, racja.
Tak, to będzie łatwiej.
Taki pociąg zrobimy.
Tak, zrobimy taki pociąg, że każda osoba będzie masowała i jednocześnie będzie masowana.
O, wypadło coś tam.
O,
Coś tam wypadło.
coś
Tak, karta.
Dobra.
kartka. Dobrze.
Nie, nie kartka.
Tutaj, o, i proponuję, żeby tutaj za mną, żebyśmy się w takiej, o, tutaj, żebyśmy się w takim kółeczku ścisnęli.
Zapraszam. Taki, tak, tak.
O, to będziemy troszkę to widać.
Mhm. Tak, blisko siebie, żebyśmy właśnie...
Tak, blisko siebie, tak.
No, no, no. Chodźcie jeszcze bliżej, bo to trzeba być
Uważajcie na kamerę.
No właśnie.
blisko siebie.
Blisko siebie. Czy to nie odstawić tak troszkę może inaczej ten komputer, tak?
Tak, tak.
Nie, nie. O tak może, żeby było bardziej widać, prawda?
No dobrze. Tak.
I teraz tak, dużymi tymi palcami, tymi
Nic nie widać tam.
Kciukami.
na początku kciukami, tak Robimy ucisk przy kręgosłupie.
Mhm.
Z tym, że... A ty nie możesz chyba masować? Nie?
Mogę, tylko wiesz co, myślę, że pokaż i ja potem wyłączę kamerę, przestawię i się zbliżymy, bo tak to...
Aha. A, rozumiem. Dobrze, tak, tak, tak. To ja pokażę.
No, na razie pokaż.
Tak, tak. Dużymi palcami. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, żeby ten ucisk był taki znaczny, żeby nie uciekać tak od razu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tak, jedno koło drugiego.
5 sekund, żeby był, tak. Jeden koło drugiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O. I robimy ucisk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I następny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I robimy jeszcze następny.
Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O.
No dobra.